Dzisiaj rozpoczynamy od słów zawartych w księdze Jeremiasza. Najpierw z rozdziału dwudziestego piątego trzy wersety, od piętnastego do siedemnastego. Tak bowiem rzekł do mnie Pan, Bóg Izraela: weź z mojej ręki ten kielich wina gniewu i daj z niego pić wszystkim narodom, do których cię wysyłam, aby piły i zataczały się i szalały przed mieczem, który między nie posyłam. Wziąłem więc kielich z ręki Pana i napoiłem wszystkie narody, do których mnie posłał Pan. Oto przychodzi taki dzień, przyjdzie taki dzień, dosłownie, kiedy Bóg napoi swoim gniewem wszystkie narody. Już wtedy była taka zapowiedź, nieco może ograniczona do Izraela i ościennych narodów, ale zapowiedź dotyczyła całej ziemi. Dlaczego Bóg się gniewa? Czy zadaliśmy sobie takie pytanie? Niektórzy powiedzą, tak się musi stać, tak zostało zapisane w Biblii. No dobrze, nawet jeśli, to pytanie pozostaje otwarte. Dlaczego Bóg się gniewa? Jaka jest przyczyna Bożego gniewu? I oczywiście, biorąc pod uwagę wszystko, czego nauczał Jeremiasz, bo może skupimy się na nim, to nie jest to sprawa taka trudna do zrozumienia. Jeremiasz piętnował bałwochwalstwo, odstąpienie od żywego Boga narodu Izraela, piętnował służbę pasterzy, kaznodziejów, proroków, którzy oszukiwali lud, zapewniali go o bezpieczeństwie, którzy mówili o wspaniałej przyszłości, a tymczasem Jeremiasz zwiastował sąd właśnie z powodu bałwochwalstwa i odrzucenia Boga przez Izraelitów. Mnóstwo grzechów, których się dopuszczali w owym czasie, łamanie zakonu, nieprzestrzeganie szabatu, które w owym czasie było niezwykle istotne, było Bożym nakazem dla Izraela. Możemy oczywiście tę listę długo ciągnąć, ale myślę, że wszyscy rozumiemy, iż przyczyna gniewu Bożego nie wynika tylko z tego, że Bóg zaplanował ten gniew, bo to jest nieprawda, ale dlatego, że Bóg, wiedząc o przyszłości, zapowiedział, że ten gniew przyjdzie. I przyjdzie właśnie z powodu nieposłuszeństwa w tym czasie Izraela, a później już w naszych czasach z powodu nieposłuszeństwa Kościoła.
Dla ludzi wierzących, dla ludzi oddanych Chrystusowi, oddanych Bogu, taka zapowiedź nie jest ani przerażająca, chociaż jest smutna, ani nie jest czymś dziwnym, ponieważ wierzący Chrystusowi spodziewają się, że Bóg wyleje sprawiedliwość na tych, którzy tej niesprawiedliwości się jednak dopuszczają. A to nie może być potraktowane z przymrużeniem oka. I nie chodzi jedynie o to, żeby na wierzchu było to, co Bóg uznaje za właściwe, ale chodzi o to, że Bóg jest zabezpieczycielem ludzkości przed postępującym upadkiem etycznym, moralnym i duchowym. I przychodzi taki moment, kiedy trzeba to przerwać. Trzeba to zakończyć. Tak jak było w czasach Noego, kiedy już nic nie dało się zrobić z ludzkością. Tak stanie się w przyszłości, kiedy zaczną się wypełniać wizje z Księgi Objawienia. Tak działo się na przykład w przypadku Jeremiasza, który mówił wyraźnie o nadchodzącym gniewie, o zniszczeniu Izraela, o pochwyceniu go i porwaniu do Babilonii, ale oni nie chcieli słuchać. Kto jest, można powiedzieć, najbardziej zaskoczony i stratny wtedy w tej sytuacji? No posłuchajcie, bo to jest bardzo ciekawe. trzydzieści cztery do trzydziestu siedmiu wersety z dwudziestego piątego rozdziału. Biadajcie, pasterze, i krzyczcie. Tarzajcie się w popiele, przewodnicy owiec. Gdy nadeszły dni waszej rzezi, roztrzaskam was i padniecie jak okazałe barany. I nie będzie ucieczki dla pasterzy, ani ocalenia dla przewodników owiec. Słuchaj, krzyk pasterzy i biadanie przewodników owiec, gdyż Pan pustoszy ich pastwisko i zniweczone będą ciche niwy dla odżaru gniewu pańskiego. To jest przerażające. Tutaj musimy o kilku rzeczach powiedzieć. Po pierwsze, na oczach tych pseudopasterzy Bóg zacznie niszczyć ich zagrody. Zacznie niszczyć ich dorobek. Podniesie się krzyk, złość, bunt. Dlaczego? No właśnie dlaczego?
Ano dlatego, drodzy pasterze, że przez lata mówiliście o swoim owcom ciągle o miłości, nie przypominaliście im o świętości życia, nie zwracaliście uwagi na to, że grzech jest obcą chrześcijaninowi rzeczywistością, dopuszczaliście się sami i pozwalaliście na to, aby Kościół żył niemoralnie, nie znał etyki biblijnej. Zapewnialiście wszystkich swoich podopiecznych, że czeka ich dobra przyszłość. Ja nagrywam to ten naceranek w sobotę. Trochę jestem chory, ale daję rady. I mam świadomość, że jutro ludzie przyjdą do swoich kościołów i co usłyszą? Ja powiem wam, co usłyszą. Nie we wszystkich kościołach tak usłyszą, ale wielu to usłyszą. Dobrze, że jesteście. To przywilej być waszym pastorem. Jesteście najlepszym zborem na świecie. Jesteście kochani, Bóg was kocha. Nie będziemy dzisiaj mówili o kowidzie, bo my się tym nie zajmujemy. Ale będziemy mówili o miłości. Bo wiecie, miłość jest najważniejsza. Nie tam nauczanie. Nie będziemy dotykać trudnych tematów, bo ktoś może poczuć się zgorszony. Bo ktoś przyszedł tutaj, żeby go podnieść, a my będziemy mówili o grzechu, o odpowiedzialności za grzech. No przecież nie wypada. Rozumiecie? I owce, przepraszam, jak te barany, potakują głowami. Jeszcze wołają amen, amen. I tak sobie to trwa. Tak sobie jedzą z dzióbków, a kiedy wychodzą z tego nabożeństwa, nic się nie zmieniło w ich życiu. A godzinę po nabożeństwie już w ogóle nie pamiętają w większości, że byli na nabożeństwie i robią to, co robią normalni ludzie ze świata. Tak samo żyją jak oni. A Bóg mówi nie. Bóg mówi nie. Przychodzę, żeby wylać na was swoją pomstę. Zacznijcie biadać, zacznijcie krzyczeć, zacznijcie pokutować, tarzać się w popiele. Nadeszły bowiem dni, wy, przewodnicy owiec, wiedzcie o tym, nadeszły dni waszej rzezi. Ja was roztrzaskam i padniecie jak okazałe barany. I nie będzie dla was ucieczki, nie będzie dla was ocalenia. Nieprawda? Ja wiem, że wielu mi powie, że to nieprawda. No cóż, czytamy różne Biblie, ale mówię wam spokojnie, z pokorą w sercu i ze świadomością, że to jest bardzo smutne słowo. To jest prawda. To jest prawda. Tak skończycie wy, pasterze, którzy mamicie swoje owce, którzy oszukujecie swoje owce, który, którzy fundujecie swoim owcom rzeczywistość, która nie istnieje.
Wy, którzy bardziej dbacie o to, żeby się dobrze czuli, żeby byli zdrowi na ciele, niż dbali o to, żeby byli zdrowi na duchu, żeby z radością, jeśli trzeba, oddawali swoje życie, głosząc Ewangelię, świadcząc o Chrystusie. Jeżeli tego wszystkiego nie robicie, w ogóle nie jesteście pasterzami Jezusowego pastwiska, jesteście tylko najemnikami, co zresztą ostatni rok pokazał boleśnie, boleśnie. Przychodzi czas, kiedy wszyscy, wszyscy pasterze będą musieli zdać sprawę przed Bogiem ze swojej służby. Z drżeniem serca uświadamiam to sobie i ja wiem, że kiedy stanę przed Bogiem, nie będę w stanie nawet głowy podnieść. Będę leżał i przyjmę każdy wyrok, bo jeśli On mnie skaże, nawet skaże na wieczne potępienie, to przecież ja wiem, że w moim życiu było tyle grzechów, że On ma rację, że nawet nie ma co dyskutować. Wszystko, na co liczę, to dzieło Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty, na łaskę, która płynie z przelanej krwi. Liczę na to, że mój Bóg wie, iż ja uwierzyłem słowom Jezusa, że one stały się dla mnie wszystkim, czego potrzebuję. Bogu dziękuję, że trzyma mnie swoją ręką, także i dzisiaj, w tym dniu, że mogę tutaj stanąć, mogę spokojnie wykonać swoją pracę, pracę i służbę zarazem. Ten wspaniały Bóg jest godzien tego, żeby Mu służyć. Ma, ba, powiem wam więcej, ten wspaniały Bóg jest godzien tego, aby ludziom mówić prawdę, aby nie oszukiwać ludzi, aby nie mamić ich czymś, co nie jest ich życiem, co nie jest prawdą ich życia. Jeżeli oszukujesz ludzi, ludzi, którzy tobie ufają, to zapłacisz straszną cenę za to. Wiem, że niektórzy powiedzą, a Cyrikas znowu straszy. Ja nie, ani nie jestem częścią Biblii, ani nikogo nie straszę. No ludzie, zacznijcie czytać Słowo Boże. Tylko tyle i aż tyle. Pomimo mojej choroby stoję tutaj dlatego, żeby ten kolejny aceranek był kolejną szansą dla ludzi, z których chociaż może jeden usłyszy o Słowie Bożym i przejmie się tym Słowem i zacznie temu żywemu Bogu, o którym to Słowo mówi, służyć. Nikt, kto jest pasterzem, nie powinien niczego bardziej pragnąć. Największe szczęście pasterza to chwila, kiedy jego owca odchodzi do Chrystusa, bo to znaczy, że dobrze wykonałeś swoją pracę, przyjacielu. Amen.